Cześć, z tej strony Michał Undra. Witajcie w kolejnym filmie na serwisie naturalne kropka p l i dzisiaj opowiemy o witaminie C i jej zastosowaniu oraz o różnych formach witaminy C, bo jak widać jest ich tutaj troszeczkę, firma Aliness nam ich udostępniła. Jeżeli chodzi o witaminę C, to ona najbardziej jest kojarzona z tym, że wpływa na odporność. Jednakże sam wpływ na odporność witaminy C nie jest aż tak duży, jak się sądzi. U osób zdrowych no, ten wpływ będzie naprawdę niewielki, jednakże u osób szczególnie trenujących może ona zmniejszyć ryzyko właśnie przeziębień. U osób zdrowych raczej ta suplementacja jakiegoś tam dużego wpływu nie będzie miała. Tak samo w trakcie przeziębienia suplementacja witaminą C też nie ma zbyt dobrych badań na zwiększenie odporności i skrócenia tutaj właśnie samego przeziębienia. Witamina C przede wszystkim jest silnym antyoksydantem i tutaj zmniejsza utlenianie na przykład kwasów tłuszczowych, zmniejsza uszkodzenia mięśni, które są też powiedzmy jakimś tam właśnie stanem zapalnym czy stresem oksydacyjnym, dlatego też może wspierać adaptację do treningu i różne tutaj uszkodzenia różnych tkanek może po prostu, po prostu zmniejszać suplementacja witaminą C, oczywiście szczególnie jeżeli dostarczamy jej mało w diecie lub mamy większe zapotrzebowanie. Witamina C bardzo dobrze wpływa na krążenie i to tą mikrocyrkulację czy krążenie ogólnie całego tutaj, całej krwi w krwiobiegu. Tak samo może zmniejszać też minimalnie ciśnienie krwi, także ogólnie na krążenie jest tutaj wpływ bardzo szeroki. Dodatkowo może zmniejszać też poziom glukozy w niewielkim stopniu i być może poziom kortyzolu, ale tutaj też badania są sprzeczne. Ogólnie witamina C też sprawdzi się szczególnie osób z cukrzycą typu drugiego, ogólnie z insulinopornością, z hiperglikemią, ponieważ wtedy witamina C dużo szybciej jest zużywana, jeżeli mamy bardzo dużo glukozy i insuliny. Dodatkowo, tak jak mówiłem, na różnego rodzaju uszkodzenia, regenerację i tak dalej, ta witamina C się też sprawdzi. Może tutaj też, no co ciekawe, nawet funkcje seksualne wspierać w jakimś tam stopniu, znowu prawdopodobnie przez zmniejszenie tutaj stresu oksydacyjnego. Więc to jest jej takie główne zastosowanie. Na pewno można ją też, tak jak mówiłem, w różnego rodzaju problemach z krążeniem stosować i po prostu w różnych uszkodzeniach. Osoby trenujące też zapotrzebowanie na witaminę C mają troszeczkę większe, więc tutaj większe dawki mogą być dla nich bardziej korzystne. No i jeżeli chodzi o formy suplementacji witaminy C, jest ich bardzo dużo. Podstawa to jest naj-, najbardziej znana na pewno proszek i są też różne rodzaje proszków. Może zacznę od tego, że wiele osób kupuje taki proszek czysty do analizy, tak, który można kupić kilogram czy dziesięć kilo w bardzo niskiej cenie. Jednak taki proszek no, nie bardzo do, nadaje się do spożywania, bo nie jest czysty do analizy, jeżeli chodzi o czynniki chemiczne, ale i tak tam mogą być różnego rodzaju zanieczyszczenia, które do spożycia się nie bardzo nadają, więc tego typu produkty nie przeznaczone do spożycia no nie powinny być spożywane. No i mamy tutaj witaminę C w proszku jako zwykła witamina C właśnie kwas askorbinowy, czyli taki standard. Jak najbardziej ona może być stosowana. Tutaj wiadomo, że dawkowanie szczególnie większych dawek jest po prostu bardzo łatwe, tak? Jest to wygodne, można to rozpuścić gdzieś tam w wodzie, pić w ciągu dnia, można to podzielić na różne dawki. Kolejną kwestią jest acerola w proszku i acerola jest takim naturalnym źródłem witaminy C, po prostu w aceroli jest bardzo dużo tej witaminy C. Tutaj też smak będzie na pewno troszeczkę inny, myślę, że trochę lepszy. I tutaj jest mniej samej witaminy C w tym produkcie, ale jako że acerola zawiera też inne składniki, ona na takie ogólne działanie antyoksydacyjne i zdrowotne może mieć bardzo szeroki wpływ.
No i jest też opatentowana firma, forma witaminy C, która się nazywa QualiC i to jest jedyna forma witaminy C w proszku, właśnie też w proszku i oczywiście w kapsułkach, która jest produkowana w Europie, a nie w Chinach, dlatego też no tutaj ta jakość może być bardzo dobra i tak jak mówiłem, no to jest forma opatentowana jako jedyna produkowana w Europie, więc tutaj jakość na pewno jest bardzo, bardzo wysoka. No i mamy też inne formy e, suplementacji, już nie proszek, mamy krople i tutaj mamy to w firmie Avitale, w marce Avitale, która też po prostu tu jest w dozowniku właśnie witamina C i możemy sobie to dozować w postaci kropli. To się też sprawdzi, no jeżeli mamy problem na przykład z przełykaniem tabletek, czy po prostu wolimy płyn, tak? Tutaj ten płyn jest dosyć kwaśny, ale jak najbardziej bez problemu możemy go tutaj spożyć. Tutaj też dawkowanie jest bardzo dokładne, tak? Bo jeden dozownik zawiera dokładną ilość witaminy C. Jeżeli potrzebujemy sobie to podzielić, no to, to czy tam zwiększyć tą dawkę, to bardzo łatwo to zrobić. Kolejna forma, taka bardziej przeznaczona też dla młodszych tutaj osób, to jest witamina C w formie aceroli do ssania, o dobrym też smaku, oczywiście bez dodatku cukru, także jeżeli ktoś znowu ma problem z łykaniem tabletek albo z proszkiem, to po prostu można te tabletki też ssać i w ten sposób witaminę C dostarczyć. Standardem oczywiście są zwykłe tabletki, tutaj mamy acerolę po prostu w tabletkach. No i mamy też witaminę C w postaci kapsułek. Jest to zwykła witamina C, ale jest to połączenie kwasu L-askorbinowego, askorbinianu sodu oraz bioflawonoidów. Bioflawonoidy mają same w sobie e, działanie korzystne na zdrowie, znowu szczególnie też na e, układ e, właśnie krwionośny, na krążenie e, i na też stres oksydacyjny, e, a połączenie kwasu L-askorbinowego i askorbinianu sodu powoduje, że nie jest to taki produkt kwaśny, tak? Tutaj kwas L-askorbinowy no może jakiś tam powiedzmy na śluzówkę negatywnie wpłynąć. No i forma w kapsułkach na pewno jest bardzo tutaj wygodna też, jeżeli chodzi o dawkowanie. Mamy też witaminę C taką długo uwalnianą, tak? Która aż uwalnia się dwanaście godzin. To jest zupełnie inna forma niż te zwykłe y, postaci witaminy C, no, które w krwiobiegu i w ogóle w ciele bardzo szybko się wchłaniają, ale bardzo też szybko opuszczają to ciało, tak? I taką witaminę C no, na pewno kilka razy dziennie trzeba było suplementować, żeby ten poziom odpowiedni w krwiobiegu utrzymywać. Z kolei tej długo uwalnianej witaminy C, tę długo uwalnianą witaminę C wystarczy suplementować tak naprawdę dwa razy w ciągu dnia, ponieważ ona utrzymuje się w ciele przez około dwanaście godzin, tak? Więc tutaj po prostu e, i to wchłanianie jest spowolnione, ale też te uciekanie z organizmu jest też znacznie spowolnione, dlatego też bardzo forma wygodna, szczególnie w długofalowym uzupełnianiu niedobory, niedoborów witaminy C. E, po prostu nie trzeba tego stosować tak często i ten poziom po prostu będzie zdecydowanie bardziej stabilny. No i ostatnią formą suplementacji jest forma liposomalna, właśnie w liposomach, gdzie też wchłanianie jest zupełnie inne niż tutaj przez taki zwykły układ pokarmowy. Myślę, że to jest taka forma bardzo dobra, bardzo tutaj korzystna, jeżeli chodzi o same wchłanianie różnych składników pokarmowych, czy to będzie kurkumina, czy to będzie właśnie różne witaminy, czy witamina C. Myślę, że tutaj to się może bardzo dobrze sprawdzić. I to jest forma też płynna typowo, o różnych też smakach, także jeżeli ktoś woli formę płynną, to jak najbardziej też taką można spróbować. Myślę, że tutaj po prostu wchłanianie też będzie na najwyższym poziomie. Także form witamin C, rodzajów suplementów, rodzajów, jakie możemy suplementować, jest bardzo dużo, naprawdę do wyboru, do koloru. Czy robimy tabletki, proszek, czy tabletki do ssania, czy, czy zwykłe płyny, jak najbardziej każdy znajdzie coś dla siebie.
Też jeżeli chodzi o dawkowanie, dawkowanie można tutaj bez problemu do siebie dostosować. Tak jak mówiłem, no w proszkach jest to bardzo, bardzo łatwe, żeby większe, większe dawki stosować. W tabletkach czy, czy tutaj w kroplach mamy konkretne dawki w jednej porcji, to możemy sobie podzielić, zwiększyć też, też myślę, że to jest bardzo wygodne. No i formy płynne, gdzie rzeczywiście też no nie ma problemów ani z połykaniem, ani z innymi tutaj rzeczami. Także kto jaką formę dla siebie wybierze, no to to już po prostu jest to kwestia indywidualna, jest ich bardzo dużo, ale na pewno witamina C w wielu przypadkach może być przydatna, także jak najbardziej polecamy.